Halo, halo! Zanim zacznie się filmik, to chcę Ci powiedzieć, że dzisiaj pierwszy raz nagrywam w nowym miejscu, przy mojej toaletce, nowej toaletce. I daj mi koniecznie znać w komentarzu, jak Ci się podoba miejsce i w ogóle całe ustawienie. Jestem bardzo ciekawa. A teraz startujemy z filmem. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak w ulubieńcach listopada, tutaj macie link, jeżeli jeszcze nie obejrzeliście tegoż filmiku, to właśnie w ulubieńcach listopada pokazałam Wam urządzenie, które mnie zachwyciło i po prostu robienie zdjęć dzięki, a raczej przy pomocy tego gadżetu po prostu jest rewelacyjne. Selfie jest super oświetlone i ostre. I ja byłam zachwycona totalnie. I dzisiaj właśnie chcę Wam opowiedzieć o selfie light, o ring light, nie wiem jak jeszcze można nazwać, selfie, ring light, no ogólnie dużo nazw w internecie jest tego produktu, ale dzisiaj oprócz tego, że powiem Wam o samym gadżecie, to jeszcze zrobimy takie porównanie dwóch lampek właśnie do robienia selfie. Porównam je i pokażę Wam plusy i minusy. One trochę od siebie się różnią i niestety każda z tych rzeczy ma swoje plusy i minusy, jak wszystko. Także ja dzisiaj porównam dwa urządzonka typu selfie light. Jeden możecie zamówić na Aliexpress, a drugi można zamówić przez Instagrama lub Facebooka i firma nazywa się Idealne Selfie. Także tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Jak widzicie, one bardzo się od siebie różnią wielkością znacznie, opakowaniem również. I po kolei będę Wam opowiadała o cechach obu urządzeń, bo myślę, że takie porównanie to jest super sprawa. Opakowania już Wam pokazałam, ale nie pokazałam Wam, jak w środku wyglądają opakowania. Więc jeżeli myślicie o zrobieniu komuś prezentu, no to takie opakowanie jak z Aliexpress to jest słaby pomysł. To jest po prostu plastik, Włożony selfie light, a tutaj luzem mamy jeszcze kabelek ładujący lampkę. A jeżeli chodzi o lampkę z Idealne Selfie, to po otworzeniu kartoniku mamy wszystko pięknie zapakowane. Poza tym tutaj jeszcze mamy woreczek, dzięki któremu możemy przechowywać naszą lampkę bez w ogóle problemu i wiemy, że nic nam się z nią nie stanie. To jest moim zdaniem ogromny plus. Poza tym zobaczcie, jak porządnie jest zapakowana lampka. Kolejną sprawą jest oczekiwanie na dostarczenie. Ja na tą lampkę z Aliexpress czekałam chyba około 2 miesięcy, albo troszkę mniej niż 2 miesiące. Szczerze mówiąc, jak przyszła do mnie, to sobie przypomniałam, że no tak, zamawiałam ją, fakt. A jeżeli chodzi o lampkę z Idealne Selfie, to była kwestia 2 dni, także super. Więc jeżeli potrzebujecie prezent na już, to Aliexpress moim zdaniem odpada, bo paczki potrafią iść nawet 3 miesiące. Ja obecnie czekam na prezent dla kogoś z Aliexpress właśnie i obawiam się, że do świąt nie dojdzie, a zamówiłam już 3 miesiące temu, więc tak to właśnie jest z Aliexpress. Kolejna sprawa to już samo urządzenie. Jeżeli chodzi o lampkę z Idealne Selfie, to jest to ogromne kółeczko. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma gadżetami. No, znaczna. Każdy z tych gadżetów dostaje ode mnie po punkcie za wielkość, ponieważ na przykład z Aliexpress lampka jest świetna do przewożenia gdzieś w torebce, wiecie, po prostu wrzucić, to jest malutkie kółeczko i nie przejmujemy się. No ale jeżeli chodzi o tą lampkę, to zdecydowanie ładniej oświetla nam większą partię twarzy, czy to, co chcemy uwiecznić. Dzięki temu, że lampka jest sporo większa, to możemy oświetlić większy obraz, czy to twarz, czy cokolwiek innego. Także oba urządzonka dla mnie mają po plusiku. Nie potrafię powiedzieć, która jest lepsza, jeżeli chodzi o wielkość. Kolejną rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, to jest odpalenie światła, czyli jak włączyć lampkę. I tutaj od razu Wam mówię, że jedno z tych urządzeń dostaje ode mnie duży minus i to jest niestety lampka z Aliexpress. Mamy tutaj od góry guziczek, który niestety tak jakby się zapadł i żeby włączyć lampkę, to No halo. No właśnie. Żeby ją odpalić, to jest masakra. O, udało się. Trzeba tak wpasować paznokieć, żeby w ogóle wcisnąć guzik, co jest strasznie upierdliwe. I obawiam się, że prędzej czy później, a raczej prędzej, lampka po prostu nie będzie chciała się włączyć, bo ten guziczek jest tak już zapadnięty, że ciężko jest odpalić urządzenie. No ale udało się, także tutaj macie odpaloną lampkę z Aliexpress, a jeżeli chodzi o lampkę z Idealne Selfie, to guziczek jest bardzo wygodny, trzymamy chwilę dłużej i od razu mamy włączoną lampkę. Jeżeli chodzi o samo światło, to lampka z Aliexpress jest dużo bardziej ostra, taka dająca po oczach i myślę, że tutaj to jest kwestia po prostu wielkości obręczy. Tutaj światło się tak ładnie rozprasza i jest delikatniejsze. I właśnie dzięki temu twarz nie jest taka prześwietlona, tylko ładnie oświetlona. Tutaj już możemy mieć niestety efekt takiego lekkiego prześwietlenia. A pamiętajcie, że to jest pierwszy tryb, jeżeli chodzi o moc światła, bo w lampce z Aliexpress mamy chyba 3 czy 4 stopnie i to już jest najmocniejsze światło. A jeżeli chodzi o światło z Idealne Selfie, to bardzo łatwo się zmienia i mamy tutaj 3 stopnie, bo już jak klikniemy czwarty raz, to wracamy do tego najsłabszego momentu. Także tak jest najmocniej. Jeżeli chodzi o samo światło, to mi zdecydowanie bardziej odpowiada większa lampka. Ładniejsze jest to światło. Wydaje mi się, że ta lampka ma takie ostre i zbyt punktowe oświetlenie. Zresztą zobaczycie to na zdjęciach, bo w ogóle pokażę Wam, jak wygląda selfie bez jakiegokolwiek oświetlenia i przy pomocy tych oto lampek. Kolejna rzecz, którą chciałabym porównać, to ładowanie i tutaj oba urządzonka sprawują się bardzo dobrze, szybko się ładują na kabelek, najlepiej przez komputer, bo jeżeli chcemy naładować z kontaktu, to może się okazać, że prąd będzie troszkę za mocny dla tych lampek. Przynajmniej wszędzie czytałam takie rady, aby ładować właśnie z komputera, żeby nie było takiego szoku dla lampek i żeby po prostu się nie spaliły. Także ładują się szybko, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Następna sprawa to nakładanie na telefon i w tym starciu wygrywa urządzenie z Aliexpress, ponieważ tutaj mamy po prostu bardzo łatwy klips, który zakładamy na telefon i pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Lampka z Aliexpress jest nakładana na telefon. Tutaj mamy aparat przedni. Idealnie okala aparat, bardzo dobrze się trzyma na telefonie. W ogóle nic mi się tu nie rusza, nie boję się, że spadnie. No, jeżeli chodzi o aplikację, to ja jestem zachwycona i kompletnie nie mam z tym problemu. Gorzej jest z drugim urządzeniem, bo tu już mam ogromny problem i powiem szczerze, udało mi się bez problemu założyć to oto kółeczko raptem ze 3 razy, bo dla mnie to jest ciężka sprawa. Tutaj mamy taki uchwyt, który kompletnie się nie rozszerza, nie ma jakiegoś mechanizmu, wiecie, takiego jakby elastycznego. No, generalnie to jest plastik, który niby trochę się odgina, ale bardzo trzeba się namęczyć i ja myślę, że przyjdzie taki dzień, w którym no niestety tutaj ten element pęknie. Bo w momencie, kiedy rozszerzamy tak na siłę, to prędzej czy później moim zdaniem może się to skończyć źle. I spróbuję tutaj założyć lampkę na telefon. Jeszcze muszę Wam podkreślić, że ja mam bardzo duży i gruby telefon, bo zobaczcie, mój telefon sam w sobie jest gruby, bo to jest model Samsung Note Edge, więc on jest gruby i jeszcze mam case'a, więc w ogóle to jest gruby telefon, gruby pokrowiec, więc być może dlatego mam takie problemy. Wiem o tym, że na takim cienkim telefonie dużo łatwiej jest wsadzić tą oto lampkę. No ja mam z tym problemy, ale spróbujmy. O, nawet poszło.
I jeżeli chodzi o tą lampkę, to tak to wygląda. Jak widzicie, sam aparat nie jest umieszczony w środku lampy, co moim zdaniem jest również minusem. I miejsce na aparat moim zdaniem jest małe, choć lampkę zawsze można przesunąć i może znaleźć się w takim miejscu, jakie nam odpowiada. Aplikacja urządzenia na telefon jest dużo łatwiejsza w sprzęcie z Aliexpress, choć moim zdaniem światło, tak jak powiedziałam wcześniej, jest dużo lepsze w większej lampce. Jeżeli chodzi o jakość zdjęć, to jest to bardzo uzależnione od tego, jaki macie aparat, jaki jest sprzęt i jakie ogólnie robi zdjęcia wasz telefon. No ale jeżeli chodzi o oświetlenie, to moim zdaniem wygrywa lampka z Idealne Selfie. To też nie jest zła, ale no tutaj zdjęcia wychodzą ładniejsze. Zresztą widzieliście już to i widać, że ładnie jest doświetlona twarz. No mi się efekt bardziej podoba. Ostatnia kwestia, i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna kwestia, to koszt takiego gadżetu i tutaj wygrywa lampka z Aliexpress, choć w tym momencie jak mam oba urządzonka, to bardzo mocno zastanawiałabym się, w który zainwestować. Lampka z Aliexpress kosztuje około 39 zł, przesyłka jest bezpłatna, ale czekamy bardzo, bardzo długo i czasem możemy się nie doczekać, więc no, musicie wziąć to pod uwagę. A jeżeli chodzi o lampkę z Idealne Selfie, to jest to koszt ponad 100 zł. Jeżeli pamiętam dobrze, to to jest chyba 118 w regularnej cenie. Dużo, moim zdaniem bardzo dużo, ale jakość moim zdaniem jest lepsza. I jeżeli chodzi o światło, o obręcz, też o sam design, bo zobaczcie, jaka ona jest słodka, miętowa. Wiem, że jeszcze są jakieś dwa inne kolory, ale ja sobie wybrałam tą miętową, bo bardzo mi się spodobała. I co jeszcze miałam powiedzieć? Aha, ale jeżeli chodzi o koszt, to ponieważ jakby chciałam zrobić dla Was to porównanie obu urządzeń, żebyście zobaczyli, że coś takiego jest również na polskim rynku i że mamy wybór, czy chcemy zamawiać z Aliexpress, czy bezpośrednio w Polsce, no to jeszcze postarałam się dla Was o zniżkę i na hasło Anioł Na Resorach będziecie mogli kupić tą lampkę za 98 zł, a nie 118. Więc jeżeli chcielibyście kupić taki gadżet, to mam nadzieję, że zniżka będzie kolejnym plusem. Nie wiem, czy bym kupiła za 118 zł. Na pewno szukałabym jakichś okazji, jakichś rabatów, czy właśnie promocji. Reasumując dzisiejszy filmik, chcę Wam powiedzieć, że odkąd mam takie urządzenie i tutaj mówię o obu gadżetach, to robienie selfie, ale też robienie zdjęć takim małym przedmiotom, które wstawiam Wam na Instagrama czy do filmików, jest dużo przyjemniejsze, dużo łatwiejsze i pięknie oświetlone. Więc jeżeli robicie dużo selfie albo robicie zdjęcia na bloga i potrzebujecie mieć światło punktowe, małe, ale dobre światło, to jak najbardziej Wam polecam taki gadżet. I jeżeli miałabym się drugi raz zdecydować na któryś z tych urządzonek, to wybrałabym urządzenie z Idealne Selfie. Właśnie dzięki temu, że światło jest po prostu ładniejsze, jest większy okrąg i naprawdę robi to różnicę. Jedyny dla mnie ogromny minus i moim zdaniem to jest minus, który powinien być poprawiony, to jest właśnie uchwyt i ja bym to zmieniła na 100%. Dajcie mi koniecznie znać, które urządzenie byście wybrały, jeżeli same byście się decydowały na taki gadżet. Może macie taki gadżet u siebie w domu. Jestem bardzo ciekawa, jakie jeszcze polecacie i co w ogóle uważacie o takim urządzonku. Także czekam na Wasze komentarze, a ja Wam zostawiam w opisie dokładne informacje, jeżeli chodzi o zniżkę do sklepu Idealne Selfie i możecie sobie właśnie sprawić taniej taką oto lampkę. Jestem ciekawa Waszych opinii. Jeżeli zakupicie, to koniecznie dajcie znać, jak Wam się sprawdza i co uważacie o tym uchwycie. Czy to jest tylko takie moje wrażenie, albo ja mam po prostu taki gruby telefon, że to się ciężko zakłada. No nie wiem, no.
Nie wiem. No ale ogólnie z urządzeń obu jestem bardzo zadowolona i pamiętajcie, że takie urządzenie może Wam być pomocne nie tylko przy robieniu zdjęć, ale przy makijażu, kiedy podepniemy je do lusterka, czy w momencie, kiedy chcemy właśnie doświetlić zdjęcie jakiegoś przedmiotu, to naprawdę to jest super sprawa, polecam Wam serdecznie. No, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Czekam na Wasze komentarze i kciuki do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Zaraz znowu temat świąteczny przygotowuję dla Was, także do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!